Witam serdecznie, kochani, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kończącym się roku, w miarę dobrym roku. Za chwilę przywitamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z tego względu, że nie mogę patrzeć na wizerunek rządu, prezydenta, poczułem się do odpowiedzialności, żeby takie oredzie wygłosić dla Was. Dla Was wszystkich razem i każdego z osobna. Kochani, aby przyszły rok owocował w jeszcze lepsze chwile, momenty, które będziecie przeżywali w swoim życiu, sytuacje, które z nas otaczają, żeby szybko rozwiązywały się na stronę lepszą, żeby mniej było takich sytuacji nieprzyjemnych, jakie były w ostatnich latach i żeby każdemu wiodło się lepiej. Tego Wam życzę serdecznie. Dziękuję.